Wasn't always like this. But now, there are three rules to survive. Don't stand out.
Hej, hej, jak się macie? Ja przychodzę do Was z takim szybciutkim podsumowaniem informacji, jakie mamy, a dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 15 kwietnia, informacji, jakie mamy na temat Jedi Fallen Order, czyli gry zapowiedzianej już wcześniej, natomiast poznaliśmy trochę szczegółów na Star Wars Celebration, w związku z tym podsumujmy sobie te najważniejsze informacje. Zatem tak, informacja pierwsza, czyli taka, przeczytam ją dla Was ze strony Electronic Arts, podsumowanie fabuły gry. Przeżyj przygodę obejmującą swoim rozmachem całą galaktykę ze Star Wars Jedi Upadły Zakon. Takie będzie tłumaczenie. Nową grą akcji z perspektywy trzeciej osoby od Respawn Entertainment. W tej grze fabularnej dla jednego gracza wcielasz się w padawana Jedi, który cudem uchronił się przed czystką zapoczątkowaną rozkazem 66 bezpośrednio po wydarzeniach z kinowych Gwiezdnych Wojen, część trzecia Zemsty Sithów. Na drodze ku odbudowie zakonu Jedi przyjdzie ci poskładać kawałki swojej obróconej w niwecz przeszłości, ukończyć szkolenie, rozwinąć nowe potężne zdolności mocy i opanować sztukę władania mieczem świetlnym. Wszystko to pozostając o krok przed Imperium i jego zabójczymi inkwizytorami. No i tak, oczywiście najważniejsze informacje. Gra ma trafić na PC-ta, PlayStation 4 i Xboxa One. To po pierwsze. Data premiery to jest 15 listopada 2019 roku. No i grę można już kupić w tej chwili w przedsprzedaży i już wam mówię, ile ona kosztuje. Kosztuje ona w tej chwili 318 zł na Xboxa i mówimy tutaj o edycji specjalnej, czyli jakoś tam rozszerzonej. Oczywiście na dzień dzisiejszy nie wiemy, co będzie wchodziło w skład tej edycji rozszerzonej, nie wiemy, jakie tam będą bajery. Natomiast 319 zł tak naprawdę gra kosztuje na Xboxa. Na PC-ta, na Originie patrzę na wersje cyfrowe, no bo nie wiem, ile będą kosztowały wersje pudełkowe, oczywiście w tej chwili. Gra, edycja specjalna, czyli też taka rozszerzona, kosztuje 269 zł na, mam tutaj na myśli na PC-ta. No i na PlayStation 4 oczywiście kosztuje tyle, co na Xboxa. Oczywiście nie musicie kupować edycji rozszerzonej za takie większe pieniądze, natomiast jest też wersja normalna. Znowu podam cenę na Xboxa, to jest 288 zł w przedsprzedaży, w sensie 289, bo to jest 288,99. Jeśli macie subskrypcję EA Access, no to to jest 260 zł tam z i 9 groszy, czyli trochę taniej. Nie wiem, ile będzie kosztowała wersja pudełkowa, podkreślam jeszcze raz, natomiast zakładam, że podobnie. I oczywiście gra wspiera HDR, wspiera 4K Ultra HD i ma jakieś bajery ulepszone dla konsoli Xbox One X. Nic nie wiemy w tej chwili na temat tego, żeby na przykład miała stosować ray tracing, natomiast no, jest to dosyć prawdopodobne. Kolejna informacja, jaka jest, to jest taka, że gra działa na Unreal Engine 4. I co jeszcze? Co bardzo ciekawe, za grę odpowiada Respawn Entertainment, wydawcą jest Electronic Arts, poprzednią grą Respawn Entertainment był Apex Legends, gra, która została przyjęta po prostu bardzo dobrze przez fanów i co ciekawe, w każdym razie Upadły Zakon, bo tak podkreślam jeszcze raz brzmi polski tytuł, to będzie gra bez multiplayera, bez mikropłatności i to będzie singlowa kampania dosyć liniowa, ale z jakimiś otwartymi lokacjami i jak zapowiedzieli twórcy na panelu, będzie można do tych lokacji podejść no, w dowolnej kolejności, czyli no nie oszukujmy się, ja bym tutaj bardziej widział takie trochę jak Uncharted, czyli że po prostu sobie chodzimy liniowo, mamy opowiedzianą jakąś historię, ale oczywiście pewne lokacje, pewne miejsca w grze możemy zwiedzać, że tak powiem, w dowolnej kolejności, czy realizować jakieś zadania dowolnie. No, tego nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Natomiast całość wygląda bardzo fajnie. Całość wygląda dosyć mrocznie, z tego co widać po trailerze, który tutaj oczywiście się gdzieś do tego mojego materiału przewija w tle. No to najwyraźniej tutaj będzie chłopak, który ucieka przed Imperium, ponieważ pracował jako złomiarz i musi uciekać przed Imperium, ponieważ zdradził się, że ma jakieś, czy dysponuje mocą, tak? I ucieka przed inkwizytorami, których oczywiście znamy ze Star Wars Rebels. No i ucieka przed inkwizytorami, no i musi, że tak powiem, jakoś przetrwać w tym okrutnym, paskudnym świecie. Gra wygląda dosyć mrocznie i to jest, myślę, jej plus. Bo to, że cieszymy się z tego, że gra nie ma multiplayera, to jest trochę smutne. Znaczy, trochę smutne jest to, że rynek gier doszedł do takiego momentu, że cieszymy się, że w grze nie ma multiplayera. No ale Gwiezdne Wojny zasługują na opowiedzenie historii, fajnych historii, nie tylko w komiksach, książkach, filmach i serialach, ale również w grach komputerowych. No i może wreszcie się tego doczekamy. I kolejne informacje. Główny bohater ma na imię Cal Kestis i wciela się w niego aktor Cameron Monaghan, którego znamy m.in. z roli Jokera w serialu Gotham. Oczywiście główny bohater będzie musiał mieć swojego droida. Droid ma taką ksywkę Buddy, jest takim comic relief z tego co powiedzieli twórcy na panelu, a jego pełna nazwa to jest BD1, czyli BD1, to trochę jak BB-8 brzmi, nieprawdaż? W każdym razie BD1. No i oczywiście gra będzie musiała mieć, no bo gramy jakby nie było Jedi, będzie musiała mieć zrobione jakąś walkę na miecze świetlne. No i tutaj oczywiście Plotki mówią o tym, że to będzie trochę jak Sekiro, czy trochę jak Dark Souls. Oczywiście, wiecie, kiedy ja słyszę Dark Souls, to mam takie wrażenie, że to o Jezu, będzie trudne i bossowie nas będą zabijali, ale nie, to chodzi tylko o operowanie, że tak powiem, bronią białą, czyli że tam jakieś bloki, zasłony, parady. No, jakoś trzeba rozwiązać tą opcję walki na miecze świetlne, bo nawet, zauważcie, w miarę nowoczesna gra, jaką jest Battlefront 2 na przykład, no to ta walka na miecze świetlne, no to się ogranicza w zasadzie tylko do walenia albo do jakiejś zasłony i to ciężko nazwać tak naprawdę jakąś tam dużą walką. Poza tym, co jeszcze? Pojawi się, tak jak wspomniałem, pojawią się inkwizytorzy, w każdym razie jeden inkwizytor się pojawi i to jest druga siostra. W Rebeliantach była albo szósta siostra, albo siódma siostra. W każdym razie, no, któraś z tych, a tutaj zobaczymy drugą siostrę. I będą też Purge Trooperzy, czy Purge Trooperzy, którzy, no, widzieliśmy na panelu zbroję takiego Purge Troopera, Purge Trooper, Pork Trooper, Boże, chciałem powiedzieć Pork Trooper, Purge Trooper, to są też postacie, które już wcześniej zadebiutowały w kanonie Gwiezdnych Wojen, więc to pozwala nam mieć nadzieję na to, że gra będzie no jednak osadzona w tym świecie Gwiezdnych Wojen, w tym kanonie Gwiezdnych Wojen, który mamy. Sam chłopak ukrywa się na planecie Brakka i pracuje jako złomiarz przy rozmontowywaniu krążowników. Co jest też ciekawe, mamy kolejną historię w Gwiezdnych Wojen, która zaczyna się od złomiarza, no bo przypominam, że Rey też była złomiarką. I oczywiście, jak każdy młody Jedi, będzie musiał mieć, w sensie Cal będzie musiał mieć swojego mentora. No i tym mentorem będzie rycerka Jedi, którą wcieliła się aktorka Debra Wilson. Nie pamiętam jakie imię, bo jej imię też padło na panelu. Jak sobie przypomnę, to dodam jakiś opis podczas montażu. W każdym razie ciemnoskóra mentorka, nie wiemy w jaki sposób przeżyła rozkaz 66, w każdym razie przeżyła i to widzimy na trailerze. Najwyraźniej ratuje Cala z tej planety, na której on pracował, ratuje go przed inkwizytorami. Także wygląda to całkiem, całkiem fajnie. I to tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Gadam tak trochę na gorąco. W każdym razie najważniejsze informacje są tak, że gra wychodzi już w tym roku, wychodzi 15 listopada na wszystkie liczące się platformy. Być może w przyszłości będzie portowana na nowe konsole, natomiast no, już w nią zagramy niedługo. Wygląda całkiem ładnie, wygląda mrocznie, no i jest to rzecz, którą myślę należy się jarać. I myślę, że nie należy się bać tutaj Electronic Arts, bo Electronic Arts daje bardzo mocno wolną rękę Respawnowi, po tym jak oczywiście Respawn zapewnił sukces w postaci Apex Legends. Więc teraz myślę, oni mają dosyć dużą pozycję, dosyć wysoką pozycję w strukturach Electronic Arts, no i może przepchną jakieś bardzo, bardzo ciekawe pomysły. A jeszcze nie powiedziałem, nie wiadomo, jak długo gra ma trwać, ale zanosi się na to, że będzie to kilkanaście godzin. Tak jak mówiłem, single player bez mikropłatności. I to tyle. Trzymajcie się. Zapraszam do innych podsumowań paneli ze Star Wars Celebration, takich szybkich podsumowań paneli ze Star Wars Celebration. Ja się już wyłączam. Dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o osusowym Instagramie, o stronie ossus.pl, o Facebooku Ossusa. No i często się uśmiechajcie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!